Hejka, witam się z Wami w dzisiejszym filmie. Jesteśmy w Leroy Merlin. Przyjechaliśmy po płytki, bo nam zabrakło. A jak wiecie, a może nie wiecie, to mamy remont, cały czas trwają jakieś prace remontowe u nas w domu. I kupiliśmy jeszcze łatę, także zapraszam Was na dzisiejszego vloga. Zobaczcie, mój robotnik już pakuje zakupy do samochodu. A tak przy okazji chciałam Wam powiedzieć, że Adrian sam remontuje mieszkanie i nie ma nikogo do pomocy. Byliśmy w Hausie i w Kropie. Ja sobie kupiłam w Hausie spodnie, a Adrian sobie kupił spodenki i koszulkę, także pokażę Wam to, jak już będziemy w domu, czyli pewnie będzie to na koniec filmu. Jesteśmy w KFC i zaraz będziemy jedli kubełek z polędwiczkami i frytki.
Jesteśmy wypożyczalni samochodów sportowych. Zobaczymy, jakie auta mamy do wyboru. O, garaż jest niestety pusty. Idziemy na piechotę. To które auto wybieramy?
Za jakichś fajnych tutaj nie ma. Tamtą audicę. Ale nie tą przed tą czerwoną, czy jaka to jest. No, wczajcie to w HM-ie. Chłopczyk stoi przodem do nas, a nogi ma na odwrót. I jeszcze oprócz tego nie ma ręki.
Powypadkowy model. Wiemy.
Patrz, Idziemy sobie teraz na basen i wrzucę Wam na pewno jakieś przebitki. Adaś. Adaś!
Rób, tap, tap, tap. Rób tap.
Jesteśmy już na basenie. Nie wiem, czy mnie słychać, bo jest tu bardzo głośno.
I zaczynamy zabawę. Adaś! Halo! Ciap, ciap robisz? Ciap, ciap? Już popływaliśmy, idziemy się przebierać. Zobaczcie, co mam na oczach. No ale na basen się pomalowanym nie chodzi. No ale my tak spontanicznie szliśmy na ten basen. Także idziemy się przebierać i pokażemy się już po. Pokażę Wam jeszcze, co kupiliśmy. Adrian kupił sobie takie spodenki w kropie. I cena tych spodenek to 39,99. Były przecenione. A tak normalnie kosztowały 70. I następną rzeczą to też jest Adriana.
Jest taka koszulka. I już Wam mówię, 29,99 49,99. Ja w Hausie kupiłam sobie takie spodnie, już je widziałam na sklepie internetowym i mam już takie, tylko że i to z takiego jasnego jeansu. I kosztowało one 39,99 z 80 zł. Także naprawdę bardzo fajne okazje nam się trafiły. Mam tu jeszcze takie bardziej budowlane zakupy. Łatę. Ona kosztowała około 70 zł. Grzebień do kleju do płytek 9 zł kosztował. I zaraz otworzę płytki i Wam pokażę. Płytki już są odpakowane. Jest to taki kolor beżowy. Możecie je dostać w Leroy Merlin. Ich cena to jest 35 zł za metr kwadratowy. I my mamy je położone w kuchni i kawałek na przedpokoju.
Pompa. Cześć.